Meve jechała w milczeniu, próbując policzyć, ile dni była już na wygnaniu. Z zamyślenia wyrwał ją głos zwiadowcy.
Pani! Pani, musisz to zobaczyć!
Żołnierz wskazał odcisk w śniegu. Meve widziała już ślady tych podkutych gwoździami butów. Na piaszczystych drogach Lyrii, w popiołach, w które obrócono Aedirn.
Ślady nilfgaardzkich piechurów.
Syknęła Meve.
I to świeże.
Wtrącił Gascon.
Byli tu dzień, góra 2 dni temu.
Zwiadowcy ustalili, że do Mahakamu zawitała niedawno nilfgaardzka karawana pod obstawą zbrojnej piechoty. Najeźdźcy przywieźli kufry wypełnione złotem i klejnotami i wymienili je na najlepsze mahakamskie miecze i włócznie. Meve udało się zdobyć jedną z monet, którymi płacili czarni. Na rewersie widniał lyryjski orzeł.
Płacą złotem z mojego skarbca,
Wycedziła królowa.
żeby kupić broń, którą potem będą zabijać moich żołnierzy i poddanych.
Jeszcze możemy ich dogonić.
Powiedział Reinhard.
I upewnić się, że transport nigdy nie dotrze do Ebdachiego.
Możecie, zgoda.
Powiedział Gabor, który przysłuchiwał się rozmowie.
Ale zważcie, że Mahakam jest neutralny i gwarantuje obu stronom konfliktu bezpieczeństwo w swoich granicach. Co prawda formalnie Nilfgaardczycy już je przekroczyli, ale jeśli zaatakujecie ich rzut kamieniem od naszych bram, Bruwerowi pójdzie para z uszu i ogień z dupy.
Wybacz, Gabor,
Powiedziała królowa.
ale zaatakujemy transport. Muszę zatrzymać Nilfgaardczyków, a poza tym chętnie zobaczę, jak Bruwer puszcza te ognie.
Gabor otworzył usta, żeby zaprotestować, ale zagłuszył go śmiech lyryjskich żołnierzy. Meve dała sygnał do wymarszu i niedługo potem dogoniła karawanę wroga. Jak nie trudno zgadnąć, doszło do walki. W obliczu porażki Nilfgaardczycy zrzucili pudła w zalegające na poboczu śniegi i uciekli, trzaskając z bicza. Jedna ze skrzyń pękła, ukazując owiniętą w natłuszczoną skórę broń. Gascon wyciągnął lśniący nowością sihil, obrócił go w ręku, po czym przyłożył kciuk do ostrza. Z palca natychmiast popłynęła krew.
Ostry sukinsyn.
Cmoknął z uznaniem. Słysząc te słowa, Gabor niespodziewanie zaniósł się śmiechem.
Co cię tak rozbawiło, jeśli wolno wiedzieć?
Wedle tradycji pierwsze słowa, które wojownik wypowie na widok Sihila, stają się imieniem miecza. Właśnie go ochrzciłeś. Moje gratulacje.
Meve wyjęła broń z ręki zmieszanego Gaskona.
Sama wybrałabym inne, pewnie nieco wznioślejsze miano, ale ostry sukinsyn ma swój niewątpliwy urok. I nie mogę się doczekać, aż wypróbuję go na nilfgaardzkich blachach.
Tylko może już nie w Mahakamie.
Wtrącił Gabor.
I tak dość naważyliście piwa. Spróbuję to jakoś załagodzić, <laughs> ale łatwo nie będzie.
Niedługo potem wieści o poczynaniach Meve dotarły do uszu Bruvera Hoga. I choć wbrew wcześniejszym zapowiedziom Gabora obyło się bez ognia, nie ulegało wątpliwości, że starosta był wściekły. Tylko dzięki wstawiennictwu klanu Zigrinów starosta nie wypędził Lyryjczyków z przełęczy.